Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzia świętego Michała Archanioła i Jezusa wraz z komentarzem Luz de Maryi po orędziach. 22 kwietnia 2022. Święty Michał. Umiłowany ludu naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Macie wkrótce świętować Boże Miłosierdzie. Lud Boży musi być jednością. Ewangelizacja to sprawa wspólna. To stałe praktykowanie braterskiej miłości. Jesteście pracownikami winnicy i macie pracować na terenie, jaki został wam powierzony. Wiedząc, że w winnicy jest tylko jeden Pan. Lud naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa jest wezwany, by zachowywać osobisty pokój i przekazywać go swoim braciom. Kto nie posiada wewnętrznego pokoju, ten nie osiąga mądrości potrzebnej, aby utrzymywać stałość ducha pośród burz. Szanujcie siebie nawzajem. Módlcie się do naszej Królowej i Matki czasów ostatecznych. Lud Boży, w tej chwili demon zatruł swym jadem niektórych ludzi po to, aby zburzyć waszą jedność. Módlcie się, aby nasza Królowa i Matka was wspomogła i nieście innym prawdziwy pokój, jako że komu wiele dano, od tego wiele wymagać się będzie. Ewangelia według świętego Łukasza 12:48. W tym czasie, kiedy człowiek patrzy na małe rzeczy, ja wzywam was, żebyście patrzyli okiem orła na to, co się dzieje. Wiecie dobrze, że ci, którzy podporządkowują sobie ludzkość, utrzymują to, co jest dla nich korzystne i podkopują instytucje Kościoła naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dlatego bądźcie ludźmi pokoju, którzy pracują na terenach Króla z miłością, aby was nie wzięto za konkol. Błogosławię was, ludu Boży. Moje legiony niebieskie strzegą was nieustannie. Święty Michał Archanioł.
Orędzie Jezusa. Najukochańszy ludu mój, błogosławię was moim sercem, w którym jest nadobfite miłosierdzie dla mych dzieci. Wzywam was do dobrego postępowania. Wzywam was do tego, żebyście byli budowniczymi mojej miłości, aby moje miłosierdzie rozlało się w mym ludzie w całej pełni. Przed każdym z was stoi moje miłosierdzie, pragnące być przyjętym przez każde z moich dzieci. Ludu mój, szukajcie schronienia w moim nieskończonym miłosierdziu, źródle przebaczenia i nadziei dla wszystkich moich dzieci, zdroju nawrócenia dla skruszonych, łasce, która zstępuje od mego świętego Ducha do serca każdego z was, abyście przyjęli moją miłość w takiej mierze, w jakiej każdy tego pragnie. Nie odmawiając siebie grzesznikom, wychodzę im na spotkanie z obfitym balsamem mego przebaczenia, aby nadzieja i ufność w moje miłosierdzie nie była powstrzymywana przez ludzkie myślenie. Wychodzę naprzeciw skruszonemu grzesznikowi, grzesznikowi, który boleje nad swoimi grzechami, który czuje wstyd z powodu zranienia, obrażenia mnie, który decyduje się zaofiarować mi mocne postanowienie poprawy. Czekam z moją nieskończoną cierpliwością na grzeszników, którzy bez nadziei czują się potępieni i niegodni mego miłosierdzia, które płonie miłością dla tych moich dzieci. Moja matka ich szuka, woła ich raz po raz, aby przyszli do mnie. Jestem miłosiernym i sprawiedliwym sędzią naraz. Musicie mieć świadomość, że moje miłosierdzie to nie jest jakaś struktura, na której moje dzieci mogą trwać w grzechu, oddalone ode mnie i z premedytacją usprawiedliwiające się, by dalej grzeszyć. Dzieci moje, przyjdźcie do mnie. Wieczór już zapada i ciemność nie pozwoli wam odróżnić prawdziwego tronu od fałszywego, ani prawdziwej laski pasterskiej od fałszywej.
Będą was prowadzić jak owce na rzeź, ponieważ nie byliście mi posłuszni i zatwardziliście swoje serce. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się za siebie nawzajem, abyście wszyscy wytrwali w wierności wobec mnie. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się za tych, którzy odmawiają przyjęcia mojego miłosierdzia. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się o siłę duchową i abyście wytrwali, nie wypierając się mnie. Módlcie się, dzieci moje, abyście przyciągali owce do mej owczarni, a nie je oddalali. Módlcie się, dzieci moje, abyście mnie rozpoznali i nie zmylili drogi. Zmiany się zaczęły, a mówią wam tylko o nielicznych. Człowiek oddany mojej służbie nie jest żarliwy, w dosłownym tłumaczeniu zazdrosny, w moich sprawach i nie przestrzega mojego mitycznego ciała przed złem, które je podkopuje. Jest pilnie konieczne dla moich dzieci, by weszły w odpowiedzialną duchowość, abyście byli świadomi wartości bycia moimi dziećmi, odpowiedzialnymi wobec poznania, jakie wam udzieliłem. Umiłowane dzieci, przyjdźcie do mnie, żałujcie za grzechy, przyjmijcie w tej chwili moje miłosierdzie. Pozwólcie, by mój święty Duch wniknął w każdego z was i was wzmocnił, karmił was poznaniem i by wiara trwała w was nieporuszenie. Wydarzenia już przyszły na ludzkość i moje dzieci są manipulowane, by ci, którzy posiadają władzę na ziemi, mogli was kontrolować. Ludu mój, tylu chorych jest wśród was. Tak, chorych duchowo, którzy nie posiadają pokoju ani miłości ku braciom. Tylu chorych na ludzkie ego, którzy zdołają zobaczyć swoje błędy tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będą mnie potrzebować i szukać, nie wcześniej. Ludu mój, ześlę pewną miłosierną łaskę dla całej ludzkości, aby została przyjęta przez te moje dzieci, które tego pragną. Ta łaska poprzedzająca ostrzeżenie zstąpi z mego domu, nastąpi na całej ziemi i wiele moich dzieci odczuje wielki ból z powodu swoich zniewag i będą błagać o moje przebaczenie.
Jedynie w ten sposób niektóre z moich dzieci dołączą do mego prawdziwego Kościoła i będą szli ku mnie, by ocalić swą duszę. Przyjdą chwile bardzo trudne, dzieci moje, lecz nie możecie zapominać, że ja jestem, który jestem. Księga Wyjścia 3:14. I moje nieskończone miłosierdzie trwa nad każdym człowiekiem. Nigdy was nie porzucam. Jesteście moimi dziećmi, a ja jestem waszym Bogiem. Przed wielkimi boleściami przyjmijcie wielkie dobra z mego domu i wielką łaskę dla całej ludzkości, z której to łaski wyjdziecie wzmocnieni w wierze. Ludu mój, kocham was. Wasz miłosierny Jezus. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia w wierze. Święty Michał Archanioł wychodzi nam naprzeciw, żebyśmy zrozumieli, że bez miłości jesteśmy niczym i żeby żyć po bratersku musimy posiadać miłość, by przybliżać braci, a nie oddalać ich od Bożej miłości, do której zdążamy jako członkowie ludu Bożego. Święty Michał wzywa nas do patrzenia okiem orła, gdyż orły rozróżniają wszystko z ogromnej wysokości, by nie pomylić pszenicy z konkolem. Nasz Pan Jezus Chrystus przynagla nas do nawrócenia, mówiąc nam już. Wzywa nas do utrzymywania wzmocnionej wiary i do bycia godnie przygotowanymi poprzez pokarm eucharystyczny, abyśmy byli prowadzeni przez Ducha Świętego i byśmy szli drogą pewną, a nie drogami błędnymi. Boże Miłosierdzie ujawnia nam wielkie błogosławieństwo, mające jeszcze nastąpić przed ostrzeżeniem, którym nie jest krzyż na niebie. To jeszcze jedna okazja, byśmy wybrali skruchę, gdy pokaże nam promienie Bożego Miłosierdzia zstępujące z nieba na ziemię, co będzie manifestacją Bożej mocy, abyśmy padli na kolana i by więcej dusz się zbawiło wobec tak wielkiej manifestacji Bożej miłości. Dzielę się z wami, bracia, tym, że nasz Pan Jezus Chrystus ukazał się promieniejący. Zobaczyłam wielu ludzi na ziemi, którzy wydawali się bardzo mali i nieco przygarbieni pod ciężarem grzechu.
Ale światło, jakie emanuje z Bożego miłosierdzia, sprawiło, że spojrzeli w górę i ujrzałam wielu ludzi, jak wołali o przebaczenie ich grzechów. Nasz Pan uśmiechnął się i gdy rozciągnął swój błogosławiony płaszcz wobec nawróconych grzeszników, zobaczyłam ich, jak padają na kolana, a potem wstają i już nie byli przygarbieni. To znak, że przebaczyło im Boże miłosierdzie. Bracia, to niezgłębione miłosierdzie jest otwarte, aby przebaczać. Przybliżmy się do Niego. Nie jest jeszcze za późno. Moje miłosierdzie podnosi człowieka, ożywia tego, kto leży w agonii i daje nadzieję temu, kto sądzi, że już jest potępiony. Jestem wolnością, miłością, cierpliwością, sprawiedliwością. Nasz Pan Jezus Chrystus. 8 lipca 2012. Nie załamujcie się z powodu tych, co chcą zadekretować przeznaczenie ludzkości. Tylko mój Syn ze swoją miłością, ze swym miłosierdziem i swą sprawiedliwością ogłosi czas czasów. Mama Maryja. Amen.